Mysłowicka jesień zegarowa. Piątego października do Mysłowic przyjechała grupa trzydziestu zegarmistrzów i miłośników sztuki zegarmistrzowskiej z całej Polski. Na zegarowych zlotach spotykają się miłośnicy od kilku lat w różnych miastach. Tym razem miłośnicy zobaczyli unikatowy eksponat z Muzeum Miasta Mysłowic, mysłowicki zegar stefowy. Chciałem dowiedzieć się, jak się zegar ten piękny Beckera podoba, mysłowicki.
No, to jest ciekawa rzecz w skali światowej. <clears throat> Ja miałem okazję uczestniczyć w reparacji tego zegara z panem Mieczysławem Budzińskim i z wieloma innymi zegarmistrzami, plus tam przy rekonstrukcji brali udział i złotnicy, pan Franciszek Biegant, przedoskonały fachowiec. No co można powiedzieć, no zegar mm, mówi sam za siebie. Jego konstrukcja tutaj tak wizualnie z zewnątrz on jest bardzo taki bogaty, ale same konstrukcyjne rozwiązania są dość proste i to chyba jest jego dużą zaletą, że nie jest to zegar o wysokiej tak jakby powiedzmy komplikacji sam konstrukcyjnie, ale sama myśl techniczna i rozwiązanie jest, jest bardzo, bardzo ciekawe. Tak jak mówię, je.
Takie tajniki tego zegarka?
Tajniki, znaczy się, tak jak mówię, nie jest to zastosowane i przekładnia, i w ogóle sam rodzaj przełożeń nie jest, jest powiedzmy nietypowy, bo te takie przekładnie satelitarne, które przełożone są tutaj na, na, z głównego mechanizmu na mechanizmy tarcz strefowych, no jest to powiedzmy konstrukcyjnie bardzo proste. Bardzo proste, chociaż tak jak mówię, myśl techniczna, wymyślenie, rzecz prosta jest rzeczą doskonałą, bo jest to rzecz trwała i tak jak mówię, nie jest to, czym zegar jest bardziej skomplikowany, więcej jakiś ma, no może powodować jego jakieś tam problemy. A tutaj konstrukcja tego zegara jest na tyle prosta, a zarazem ciekawa, że zegar przez tyle lat doskonale służy. Oczywiście po jego tam bogatej historii, przejściach, jakie on tam przechodził w firmach i, i potem w planetarium, No to, to nie służyło temu zegarowi. No ale po tej całej rekonstrukcji, reparacji jest teraz w doskonałym stanie i cieszy niejednego turystę i miłośnika zegarów. Jest to rzecz, tak jak mówię, na skalę światową bardzo, bardzo rzadka. Z tego, co tutaj wiemy, jest to niespotykane. Jest tam podobno jeszcze jeden zegar taki zlokalizowany, ale to ta dokumentacja i wiadomości są na to bardzo nikłe.
Mm. Teraz takie pytanie. Spotykacie się w, jako hobbyści. Jak często i, i co żeście takiego ciekawego odkryli?
Wie pan,
Może w rejonach Polski wspólnie.
znaczy się tak, ja, ja na spotkaniu tym, tego typu jestem pierwszy raz.
Aha.
No ja prowadzę swój warsztat zegarmistrzowski od trzydziestu lat. Naprawiam wszelakiego typu zegary. Kształcę uczniów. Mam w swoim dorobku bardzo ciekawe reparacje zegarów wieżowych w Krakowie, w klasztorze w Czernej. Tutaj naprawialiśmy zegar w Katowicach.
Hmm.
Teraz będzie naprawiany zegar w przedszkolu na Giszowcu. Bardzo ciekawy mechanizm niemiecki. Co jeszcze? No i tutaj jestem bardzo mile zaskoczony z takim oddźwiękiem i z, jak mówię, z zainteresowaniem i z wieloma informacjami nowymi, które ja się sam jako już mistrz zegarmistrzowski dowiaduję, bo niekiedy wiedza y, takich amatorów, ale którzy poszukują już naprawdę bardzo dogłębnie, bo w takiej pracy typowo zawodowej no, pewne rzeczy no, trudno nawet, znaczy się ma się tą, docieka się, ale praca taka codzienna z klientem w warsztacie troszeczkę inaczej niż taka praca takiego kolekcjonera, który się, amatora, który się po prostu zagłębia, on jest poszukiwaczem.
Codzienna jest trochę inna.
Ja wiele informacji, no teraz jest ułatwionych, poszukanie w internecie i jest dużą, dużą taką ułatwieniem w tej, w tej dziedzinie. Kiedyś to y, tylko książki Podwapińskich braci y, były taką jakby wiedzą ogólną. Kapitalne książki, które się do dziś wykorzystuje. Ale teraz internet i tak jak mówię, rozmowa y, z kolegami, którzy są i zegarmistrzami, a niekiedy są amatorami, ale są, tak jak mówię, od dosko- hobbystami i oni są po prostu od takiej wiedzy, że po prostu chylę głowę i po prostu oni są niesamowici.
Hobbystami.
Dlatego, że w nich jest drzemie ta taka wiedza poszukiwacza. Ja uwielbiam znowu wyzwanie, wyzwanie naprawy zegara, który ktoś już mówi jest nie do zrobienia. I to, to jest zupełnie moja taka, no, ja wtedy Też poszukuję informacji gdzieś w internecie, pomiędzy znajomymi zegarmistrzami, no a przede wszystkim w własnym jakimś takim własnym doświadczeniu. Tak jak mówię, już od trzydziestu lat y, pracuję w tym zawodzie i spełniam się. Także tutaj.
Teraz pytanie. Jaki najciekawszy zegar, który pana tak zafascynował? Który był najciekawszy, który pan pracował, yy, robił?
Znaczy się, który ja, który ja robiłem. No robiłem bardzo wiele ciekawych rzeczy. Robiłem zegary perełka.
Ale który taka perełka była? O.
Był bardzo ciekawy taka zegarek kieszonkowy w formie czaszki. To był zegarek z tysiąc siedemset, nie powiem dokładnie roku, no bo to, to, to datowanie tam było utrudnione, ale przepiękna rzecz, przywieziona z Francji przez kolekcjonera, tam, tam był dorobiany łańcuszek gala, osie były robione, no, taka dosyć duże wyzwanie, udało się, do dziś zegarek pracuje.
Aha. No, daty to już...
Potem były ciekawe zegary wieżowe. W Krakowie żeśmy robili bardzo ciekawy zegar wieżowy ojców karmelitów bosych na Rakowickiej. Potem zegar wieżowy w Czernej. Piękny zegar z efektem nożycowym.
Hmm.
Caca. No, udało się to wszystko pięknie odrestaurować. Chodzi, także mam nadzieję, że jeszcze będzie wiele lat chodziło, jeśli ktoś tam samemu nic nie <laughs> zepsuje. Ale szkolenie zostało przeprowadzone takie, że bracia zakonni będą to sumiennie wykonywali.
Yy, czy jak przejeżdżasz, to może na pewno wiesz o jednym takim w Szopienicach zegar taki.
No jest, jest.
No i już go spalił się.
Nie ma, bo tam się spalił ten, ten.
No, ale jest odnowiony.
Mhm.
Czy może też go robiłeś przypadkowo?
Nie, nie, tego, tego nie miałem okazji robić, no bo tak jak mówię, to, to są y, rzeczy, no tak jak mówię, tutaj może perełki, no, które tam już ktoś od wielu lat y, y, opiekuje się tymi zegarami i to tak trzeba, no tak jak mówię, w Krakowie miałem tam jednego z zakonników i on zegar, miałem możliwość dostępu do tego zegara, na wiele lat nie funkcjonował, więc poproszono mnie o, czy jestem w stanie, no i tu z kolegą właśnie jeszcze jest taki mój przyjaciel Adam Graczyk, z którym żeśmy to wspólnie, y, nam się udało świetnie odrestaurować.
Perełki. Też.
Cieszy nie tylko mnie, ale y, turystów krakowskich, bo y, wiadomo, zegar na wieży to jest takim miejscem.
Może się